Widzowie, z tej strony Kot1234. Dzisiaj będzie rap. Dawajcie lajki i suby, jak wam będzie się podobać. I start! Jestem Bartek, każdy zna. Jestem Bartek, Kot 1234. Gram se w Minecrafta, wchodzę w Minecrafta. Tworzę sobie nowy survivalowy sen. No, mam takie szczęście, znajduję wioskę obok siebie. Jest ogromna, biorę, ukradam wieśniakom rzeczy. Golem mnie goni, uciekam meczy. Uciekam z rzeczami z tej wioski. Chodzę do kopalni z domku. Budowałem sobie wielki zamek. Że wchodzę do kopalni. Gdy nagle wchodzę, jest głęboka i znajduję że żelazo pełne żelaza. Nie wiem, co z nim robić. Wracam do domu z tysiącami żelaza. Nie wiem, co z nimi robić. Wkładam je do skrzynek. Jestem chyba milionerem żelaza. A kiedyś miałem taką historię, tysiące lat temu kiedyś dom się sklonował. Dom własny sklonował, ha, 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 sklonował. Prawda nadal, chodzę niżej, żelazo, o, widzę staki żelaza. Szedłem do wioski, wysadziłem całą wioskę, bo mnie golem chciał zabić, prawie nie zabił, ale ja go zabiłem i wysadziłem całą wioskę, ha, ha, ha. Nagle widzę coś dziwnego, jakby ktoś łaził po piasku, patrzę, a nie jakiś kościół. Kościół, to biorę diaksowy miecz po żelazy. Ubieram się w żelazo, on jest tylko futrza. Ma drewniane rzeczy, narzędzia i futrzane ubranie. Idę go zabić. Idę go zabić. Trzeba go zabić, głupego. On chyba jest głupi, bo nie wiem, co on próbuje mnie bić. Próbuje mnie bić, ale nie daje rady, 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 go zabijam. Wyszedł z serwa. Zabieram jego i spalę mnie w lawie, bo po co mi tego, przecież mam nieskończoność. Jedynym dobrym rapem to jest dla mnie Bobuś, Bobuś, kochany Bobuś. Pamiętaj, wchodźcie Bobusia, bo jest super ten rap. A ja się wami żegnam. Pa!